Morza szum, ptaków śpiew i ten widok na latarnię w Gąskach.
Mamy miejscowość Gąski w swojej administracji i w tej miejscowości promuje się gęsinę. Jest koło gospodyń wiejskich, która robi przepyszne pierogi i podaje dania właśnie z gęsiny.
Nic więc dziwnego, że burmistrz Mielna z ochotą ugościła wielkopolskich kucharzy i wędliniarzy, którzy na wybrzeże przyjechali częstować wczasowiczów najlepszymi daniami z drobiu.
Przez to, że Państwo jakby wezmą to pod uwagę, te nasze tutaj lekcje kulinarne,
Chcemy promować fantastyczne produkty polskie, drobiowe produkty i dzisiaj tutaj i indyk w roli głównej, i kurczak w roli głównej, i kaczka się pojawiła po to, żeby właśnie na waszych stołach, w waszych lodówkach i finalnie na waszych talerzach pojawiał się produkt polski, drobiowy produkt polski, bo warto jeść drób, prawda?
że te gatunki zaliczane do drobiu grzebiącego wyróżnia wyższa zawartość białka i wyższa zawartość witamin z grupy B, a te, które są zaliczane do drobiu wodnego, na przykład kaczki czy gęsi, wyróżnia niższa zawartość białka, niższa zawartość witamin z grupy B, ale wyższa zawartość witamin e, rozpuszczalnych w tłuszczach i generalnie wyższa zawartość tłuszczu. I oczywiście edukujemy Państwa, że w przypadku mięsa drobiowego nie boimy się tego tłuszczu, ponieważ ten tłuszcz występuje z przewagą kwasów tłuszczowych z rodziny nienasyconych, a te z żywieniowego punktu widzenia są bardziej zalecane w naszej diecie.
Niesie same witaminy dla chłopaka i dziewczyny. Wszystkim służą, daje głowę doskonałe, bardzo zdrowe. Mięso, mięso czyni siłą, siłę daje ci prawdziwą. Nie królują mięsne kąski, wiwat nam święto.
Na bok tłuste kebaby, frytki i inne nadmorskie wynalazki. Dzięki cechowym braciom na mieleński deptak zawitała zdrowa kuchnia.
Drodzy Państwo, przystawka, zupa i jakby danie główne, czyli kaczka, coś co e, pojawia się na naszych stołach, coś co często kupujemy od święta tak naprawdę. Jakby taki ekskluzywny, coraz częściej, dokładnie, bo ten to
Bo coraz częściej są święta. Na szczęście.
tak, tak jest, można się spotkać, w naszym wykonaniu będzie kaczka suwidowana, sous vide, czyli wolno. Coś, co było delikatnie obrobione. Tak jak Robert mówi, bardzo łatwo przeciągnąć, przesuszyć tą kaczkę. W naszym wykonaniu Do tego będzie żurawina. Konfitura z żurawiny, która nie jest z marketu, tylko osobiście sam robię też.
A? Jabłko, które w wysokiej temperaturze złapało masełka, czyli jest otoczone takim fajnym, zdrowym tłuszczem. Jabłko, które będzie dawało słodkawo-kwaskowy posmak. Mini kluseczki, które będą fajnym uzupełnieniem, bo kaczka zawsze z kluskami się kojarzy. E, świeża porzeczka, bo jest. Jeżeli jest zima, no to nie wyciągajcie jakiejś mrożonej porzeczki nie wiadomo skąd, bo to może zwyczajnie nie smakować. I do tego jest kaczka sous vide, czyli kaczka przygotowana e, techniką e, wolnego gotowania.
Kaczka, gęś to w listopadzie, nie?
Tak.
W Poznaniu właśnie w listopadzie, tak, na Marcina. A proszę powiedzieć, ta jak pani smakuje, jak oni ją zrobili?
Pyszna.
Naprawdę taka mięciutka, nie?
Dobra, nie
Rozpływa się, po prostu nie wiem, jak, jak oni to zrobili, ale takiej mięciutkiej to ja dawno nie jadłam. Czy mamusia też dobrze robi, ale ta była lepsza.
Ale taką, taką nie umiem po nowoczesnemu.
Widzę, że tradycje są takie trochę wielkopolskie.
Tak, tak.
To panie są z Poznania, z Wielkopolski?
Spod Piły.
Ja jestem Piła Złotów, a oni Bydgoszcz.
A my Bydgoszcz.
Jest taka mięciutka, rozpływa się w ustach. Pychota. Rewelacja, powiem, że pierwszy raz w życiu.
Taką kaczkę czy w ogóle kaczkę?
Taką kaczkę. No, powiem wam, dobra no. kaczka. Pyszna, naprawdę, polecam.
A skąd pani jest?
Z Elbląga.
A, bo my w Wielkopolsce to często jemy kaczkę, a gęsi to jemy na jedenastego listopada. Jest też u was taka tradycja?
Nie, nie, nie. I szkoda. Bardzo szkoda.
No cóż, dzięki takim pokazom szerzy się nie tylko lokalna, ale i zdrowa tradycja. Polscy producenci mogą poszczycić się różnorodnym i dobrym drobiem.
Proszę zwrócić uwagę, takie oznaczenie na e, opakowaniu z mięsem drobiowym oznacza, że te ptaki się urodziły, zostały e, chowane e, i były chowane i e, poddane ubojowi w naszym kraju. A kupując produkty z takim oznaczeniem, e, wspieramy polskich producentów, a co za tym idzie naszą polską gospodarkę.
Tak jest i cieszymy się, że są całe rodziny, bo przygotowaliśmy się i dla tych starszych, e, którzy lubią zjeść, i dla tych młodszych, którzy lubią porysować. I też cieszymy się, że Państwo otworzyli się na te różne gatunki, na te różne rodzaje właściwie mięsa drobiowego, bo gdzieś tam kurczak pewnie króluje na naszych stołach, ale tutaj dzisiaj i mocno wypromowaliśmy mięso kaczki, mocno wypromowaliśmy indyka, a nawet mówiliśmy o dość egzotycznych gatunkach drobiu.
Niesie siła, niesie siła, moja mama tak mówiła, schab wołowe czy drobiowe, doskonałe, bardzo zdrowe.
Bo na bazie drobiu można zrobić zupę po meksykańsku, risotto z podrobami albo zupę z pulpetami z indyka.
Próbowałam zupę i próbowałam ryż z warzywami i z kurczakiem albo z indykiem, był bardzo smaczny. Dużo ziół, dosyć ostry, delikatny, wilgotny, dużo warzyw.
Właśnie mam zamiar zapytać o przepis na tą wspaniałą zupę, bo smak ma dosyć ciekawy i te pulpety, które były dołożone, bardzo ciekawie smakują. Aromat wyczuwam lekko czosnek, ale nie wiem, czy się nie mylę, bo to pewnie tajemnica kucharzy.
Ależ nie, tu tajemnic nie było, bo cechowi bracia chcą szerzyć wiedzę o zdrowym drobiu, a nie ją ukrywać.
Bo chcieliśmy też pokazać takie potrawy, przy których trzeba bardziej popracować, ale efekt jest wow, kiedy się zaprasza znajomych czy rodzinę. Tam mieliśmy z kolei bardzo fajne, maleńkie kanapeczki, które były z musem drobiowym, udekorowane jeszcze takim kleksikiem ze śmietany zabarwionej burakiem. Bardzo fajnie się to komponowało, bardzo ładnie to wyglądało. No i było bardzo fajne drobiowe, bo tam to mięso drobiowe grało główną rolę. Potem, żeby pokazać, że nie tylko taka zupa meksykańska jest możliwa, zrobiliśmy mini kuleczki z indyka. Bardzo fajne, małe, mięsne kuleczki, które idealnie wkomponowały się w zupę krem z białych warzyw. Sezonowe warzywa, pietruszka, seler, kalafior, trochę ziemniaka. To wszystko stworzyło elegancki krem, w którym no, pojawiał się klopsik z drobiu, bo chcieliśmy też pokazać, że indyk jest arcyfajnym mięsem, arcykulinarnym mięsem. No i takim grande finale jest kaczka, która była serwowana, flambirowana, czyli podpalana. Podpalamy i ładnie nam się zostanie aromat tego alkoholu. To Państwo pewnie zdążyli zobaczyć, co to jest. Sflambirujemy i zostaje nam tylko ten aromacik, więc będzie to jeszcze podciągnięte takim aromatem.
Człowiek lubi pływać, szczególnie w nieco cieplejszym sierpniowym Bałtyku. W drobiu też wyróżniamy ptaki uwielbiające wodę. Co za tym idzie, muszą one produkować więcej tłuszczu, ale tłuszczu, jeśli chodzi o nasze talerze, zdrowego.
Przede wszystkim chciałam obalić mit, że mięso drobiowe jest bogatym źródłem cholesterolu, bo jest wręcz przeciwnie. Zawartość cholesterolu w mięsie drobiowym jest w małej ilości, a poza tym należy wziąć pod uwagę, że cholesterol też jest potrzebny naszemu organizmowi i że on w jakichś ilościach musi być niezbędny. Jeżeli chodzi o kaczkę, kaczka zalicza się do drobiu wodnego, ją cechuje niższa zawartość białka, wyższa zawartość tłuszczu. Ten tłuszcz obecny w kaczce ma wyższą zawartość kwasów nienasyconych, a te z żywieniowego punktu widzenia są bardziej zalecane w naszej diecie. Poza tym nie zapominajmy o tym, że tłuszcz jest nośnikiem smakowitości, a więc potrawa wtedy z udziałem właśnie takiego mięsa nie wymaga dodatkowego wzbogacenia w tłuszcz. Ziarna czarnuszki, prawda, także tutaj ten posiłek został znacznie wzbogacony.
I za chwilę serwujemy pierwsze danie. To są takie maleńkie kluseczki, jakie poznańskie, proszę Panią, jesteśmy na Pomorzu Zachodnim, zachodniopomorskie kluski made in Mielno, tak?
A po takiej uczcie na wspomnieniach o kaczkach i Poznaniu zebrało się i samym mieszkańcom Mielna.
Czarnina na Dympcu, po schodkach, o, była.
Czyli wyroby z kaczki są zawsze dobre.
Bardzo dobre. A czarnina jest wspaniała, tak.
Kotleciki te wolaje, już Się usta rozpływają, a kaczuszka czy gęsina niebo w gębie przypomina.
Do każdego dania stała kolejka i właściwie największym problemem tego naszego spotkania wakacyjnej kuchni z drobiem było to, że nasze garnki miały dno, bo gdyby nie miały, to pewnie byśmy tu spędzili czas do końca wakacji, co byłoby bardzo fajne, no bo Mielno jest fantastycznym miejscem na wakacje, a drobiowe Mielno to miejsce i fantastyczne, i apetyczne.
Kulinarna i dietetyczna wiedza dzięki tej promocyjnej akcji pozostanie i po wakacjach.